Jak działa piorunochron? Tutaj mamy pokazany przykład gwoździa z równomiernym rozkładem ładunków elektrycznych. Gdybyśmy go naładowali na przykład dodatnio, to oczywiście na powierzchni zmniejszyła, zwiększyłaby się ilość ładunków dodatnich. Pytanie tylko, czy to zwiększenie ładunków dodatnich byłoby wszędzie takie samo i równomiernie. Okazuje się, że niekoniecznie. Okazuje się, że na ostrzu metalowego przedmiotu zagęszczenie linii sił pola elektrycznego jest dużo większe niż w innych fragmentach ostrza. Im bardziej ostrze, tym ilość tych ładunków jest większa. Powoduje to jonizację cząstek wokół, wokół tego ostrza, czyli jonizację powietrza. Powoduje to jonizację powietrza, a powietrze zjonizowane dużo bardziej przewodzi prąd elektryczny, bo normalnie powietrze jest izolatorem, ale jeśli w powietrzu pojawią się jony dodatnie lub ujemne, to takie powietrze dużo lepiej przewodzi prąd elektryczny, a w związku z powyższym również łatwiej przez niego przechodzi błyskawica. Zjawisko to zostało wykorzystane do budowy piorunochronu. Proszę zobaczcie. O, tu mamy naszą sytuację z piorunochronem. I proszę zobaczyć, tu mamy, tu mamy ostrze. Ostrze. Koniec piorunochrona jest ostrzem, czyli powoduje cząstkową jonizację powietrza. Powoduje to ułatwienie drogi przepływu ładunków w postaci pioruna. Dlatego piorun chętniej uderzy w to miejsce, gdzie pojawiły się jony, gdzie jest lepsze przewodnictwo, niż w jakiekolwiek inne miejsce, gdzie przewodnictwo jest typowe. Skąd się po, pojawiają plusy na Ziemi? Oczywiście również chmura naładowana ujemnie powoduje indukcję na Ziemi i pojawiają się ładunki dodatnie. Ale główną funkcją piorunochrona jest właśnie ten szczyt, to miejsce, gdzie ułatwione jest przewodnictwo elektryczne i jest dużo większe prawdopodobieństwo, że piorun padnie w tym miejscu i zostanie pięknie do ziemi odprowadzony.
To tyle na dzisiaj. Dziękuję.